Wiele osób podejmuje próby zaoszczędzenia na komunikacji miejskiej tylko po to, by nie kupować biletów. Ostatnio coraz częściej możemy usłyszeć o nowej aplikacji Mam Kanara.
Nie mam jeszcze tej aplikacji, przed chwilą się od niej dowiedziałam. Myślę, że jak najbardziej będę z niej korzystać.
Akurat pani pyta kanara.
Tak? Przecież tak, mam w telefonie.
I co o tym sądzicie?
Nie no, ekstra sprawa chyba.
Tak.
Dokładnie, to Dokładnie.
wiedzieć, do którego
<laughs> Do którego wsiąść, a którego nie.
Myślę, że może to wynikać z tego, że norma kasowania biletów jest tak zwaną normą zewnętrzną. Normy zewnętrzne to takie normy, których przestrzegamy, dlatego że się boimy kary. Oznacza to to, że jeżeli my sądzimy, że tej kary da się uniknąć, to w takim razie sądzimy, że nie musimy przestrzegać tej normy.
Myślicie, że jest to etyczne?
Nie.
Nie.
Myślę, że ogólnie niekasowanie biletów jest rzeczą nieetyczną i każdy, kto wsiada do tramwaju czy autobusu, powinien taki bilet kasować.
Twórcy aplikacji tłumaczą się tym, że to jest tylko aspekt informacyjny. Natomiast nie ma informacji bez jakby dodanej wartości, po co ta informacja służy, więc tutaj oczywistą rzeczą jest to, że kontekst jest nieetyczny, jest związany po prostu z chęcią uniknięcia zapłaty za usługę.
A co sądzicie o pracy kanara?
Niewdzięczna.
Niewdzięczna.
Tak. Nikt ich nie lubi, ich praca jest ciężka, pewnie nie jakoś wysoko opłacalna.
I no nie wydaje mi się, że nie jest przyjemna też dla nich, jak się spisuje ludzi, bo...
Co o tym myślę? Przypuszczam, że powinni przyjmować troszkę bardziej kompetentnych ludzi, przede wszystkim dbających o higienę osobistą.
Trochę przestarzałe i nie wydaje mi się, żeby było potrzebne.
Czy jazda na gapę jest w porządku? Zdecydowanie nie. Bilety należy kupować i kasować zgodnie z przepisami. Aplikacja z jednej strony może przynieść korzyści, z drugiej straty. Wszystko zależy od tego, na czym chce zarabiać przewoźnik. Na biletach czy na karach. Dla KampNews Natalia Dorosz.